Cześć, witajcie, z tej strony Volcano. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jak zainstalować Mo'creatures na wersję jeden pięć dwa. Potrzebne nam będą do tego trzy pliki i oczywiście zainstalowany już wcześniej Forge. Pliki są następujące: G U I A P I na wersję jeden pięć dwa, sam mod, czyli oczywiście Mo'creatures, także na wersję jeden pięć dwa i Custom Mob Spawner także na wersję jeden pięć dwa. Dobrze, przejdźmy do instalacji. Otwieramy polecenie uruchom, wpisujemy procent app data procent i otwieramy. Wyszukujemy folder kropka minecraft, mods i do mods wklejamy Custom Mob Spawner i Mo'creature. Teraz cofamy się, otwieramy core mods, do core mods wklejamy G U I A P I. Teraz zamykamy. Możemy odpalić naszego Minecrafta. O, trochę się za dużo otworzyło. Co jest? Dobrze. Zalogujmy się. Forge teraz załaduje nam wszystkie pliki. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Cześć.